A tutaj, moi drodzy, jest Donaukanal, czyli dawna odnoga Dunaju w Wiedniu. A tam dalej jest park dla pieszych, dla rowerzystów. Miłe miejsce. To właśnie Wiedeń. Cześć Wiednia. A tutaj są zejście do różnych linii metra. Tutaj akurat to jest to U3 zejście. A tutaj jest Heute, czyli takie dzienne gazetki, które właśnie są za darmo, między innymi dla mieszkańców Wiednia. Po prostu za darmo można brać, ile się chce. Oczywiście nie do przesady. Heute, o ile dobrze przeczytałam. Takie wiedeńskie wiadomości austriackie.
Liebe Fahrgäste, bedecken Sie Mund und Nase mit einer FFP2-Maske. Die Cover your mouth and nose with
A tutaj fragment stacji kolejowej w Wiedniu, Wien w oryginalnej nazwie. A ten pociąg jedzie do Bratysławy, stolicy Słowacji. Bratysława, o tak o bliżej może. Bratysława. A tutaj rozkład następnych odjazdów jest. A tutaj przed Wami jest Stephansplatz. To jest główny plac w Wiedniu. Tutaj kościół, o taki o potężny. Tutaj tak można powiedzieć, to jest serce Wiednia. Tu dużo ludzi się zbiera. A tutaj w dalszym ciągu Stephansplatz. O tu o. A ta litera U oznacza metro. A tutaj Polizei, policja tutejsza austriacka. Tak więc, a tutaj jarmarki i tak dalej. Tak więc tutaj to jest jedno z najpopularniejszych miejsc w Wiedniu. A tutaj fragment Wiednia wieczorem. Proszę bardzo. O. Patrzcie, nie ma to jak promocje w Wiedniu. 9 eurocentów taniej. Wow, szaleństwo, aż normalnie biorę. Cześć! Dzisiaj będą austriackie zdrapki z miejscowości Wiedeń. Się zgadza, ze stolicy Austrii Wiedeń. Mam dla Was o uroczym wkładzie 11 euro, czyli 3 zdrapki po 2 euro i 2 zdrapki za 3 euro.
Podczas drapania będę wam mówiła zasady gry. No, powiem wam szczerze, że nie są aż takie jakieś mocno kreatywne, tym bardziej w zasadach. Trochę widzieliście Wiednia, ponieważ wam to kleiłam parę filmików i jeszcze miniaturka wam mówi tyle, że no, jest nawet ładnie w Wiedniu. W każdym razie, nie przedłużając, będę drapała zdrapkę. Halloween najpierw. Tutaj w tym grzybkach zdrapujemy symbole, których szukamy, a szukamy wiedźmy i nietoperka. No i dobra. No i patrzymy, szukamy, gdzie jest ta wiedźma, gdzie jest ten nietoperek. Mamy tutaj miotłę, czaszkę. No, mogliśmy tutaj 20 tysięcy wygrać euro. 100 euro. A zapomniałam pokazać tabeli wygranych. Tabela wygranych się miewa tak, od 2 euro, a główna wygrana to jest 20 tysięcy euro. Dobra, to dalej trapię, szukam tego szczęścia. No i co? Jakaś tam dynia jest, duszek, kotek, no i kapelusik. No i co? Zdrapka pusta, ale podrapana, jak to się mówi, dla sportu za 2 euro. No to kolejna zdrapka. Tutaj skrzynię, tutaj mamy za zadanie znaleźć 3 takie same kwoty albo symbole. Tabela od 2 euro aż do 30 tysięcy euro. No to szukam trzech takich samych kwot, czy tam symboli. A, to będą kwoty, dobra. Główna, druga główna, 300, 3000, 30, 8, 6, stuwa, no i 60. No, różne kwoty popadły. Także niestety zdrapka pusta, kolejna tak zwanego sportu podrapana. A żeby nie było tak rutynie, to wezmę zdrapkę za 3 euro. No i w niej mamy maksymalnie wygrania 30 tysięcy euro, a tabela wygranych tak się przedstawia w austriackiej zdrapce. No i tutaj w niej o to chodzi, żeby odszukać tutaj, wydrapuję 14 i mam odszukać 14. No i dobra, 20 mamy, 11 mamy, 18, 13 oboczka mamy, ósemeczka, 16, a jeszcze jedynka. No ale i tak, no niestety, pustaka mamy kolejnego. No dobra, cash i super cash. Ta zdrapka za 3 euro, czyli taka większa wersja, to jej juniorek cash. No to zaczniemy od juniorka cash i tutaj musimy znaleźć 3 takie same kwoty również. Także też co to wygranych, to znaczy to wygranych, wygrane wszystkie pasują, jakby popadły, no nie? A główna to jest 50 tysięcy euro, od 2 euro. Chodzi o zasady gry, 3 takie same kwoty.
No to dobra, 5000, drugie 5000, ale kuszą 4 euro, 2 euro, drugie 2 euro, 100 euro, 50 tysięcy euro, stówka i czy mamy szansę na stówkę, czy na 2 euro, czy na 5000 euro. A nie, dali 15 tysięcy. No i rozumiem, że kolejny pustak. No to chociaż niech Super Cash cokolwiek da. No i dobra, szukamy trzech takich samych kwot. Również tutaj 9 euro, 5000 euro, ale zanim to tutaj tabela wygranych, główna to jest 75 tysięcy euro. No i minimum 3 euro. Dobra. 5000 drugie, 75 tysięcy, 12, 9 drugie euro, stuwa, szóstka, 500 euro. No i tutaj w tych bonusach bonusowo dają nam tak zwaną szansę 10 tysięcy euro i 10 tysięcy euro. No i co, pusto, ale tutaj jest tak, że w tych banknotach szukamy trzech takich samych symboli, trzy takie same sztabki 100 euro, trzy takie same worki 12 euro, trzy takie same banknoty 6 euro i trzy takie same monety 3 euro. No to szukamy, czy coś nam tu popadnie. Sztabki. Chyba to są sztabki, naprawdę nie wiem. Sztabki, monety i banknoty. Podsumowanie jest takie, że w ogóle nie rozpieścili, jeśli chodzi o wygrane, ale przynajmniej zdrapki są na pamiątkę. Trudno się mówi, gdybym nie spróbowała, to bym żałowała, ale jednak się poswiecało Wiedeń. Super i zaraz lecę na miasto, a tymczasem trzymajcie się cieplutko, pa!